I podsumowała z inspirawką, tak? Jako inna dziewczyna.
Ja uważam, że inspirawka to jest chytra pizda. Ogólnie.
Marcin!
Chuj ci, chuj ci się należy.
Nie mów tak!
Chuj ci się należy. Odkleiłaś się, kobieto.
Możesz go wyrzucić stąd.
To jest kappa na końcu, czy nie?
To jest teraz gadanie, żeby to jest całe jego to, o czym wszystkim mówił. Po prostu powiedział to po to, żeby sobie przypodobać czatu.
Na końcu to są widzowie, widzowie biedni, którzy ciężko pracują, a nie kurwa żebrają przez internet jeszcze. Normalnie.
Je jeszcze raz powtórzcie.
Ale czemu?
Co, bo ja nie
Że wyje, wyjebka na mnie, ale... Ale dlaczego?
Oho.
No, trzymaj się, Vigilante.
To mnie zajebał.
Nadal nie rozumiem, nadal, nadal nie rozumiem emergency.
Dobra, bo ja nie wiem, o co chodzi.
A, ta pała jebana szmata!
Na mnie.
Pierdolona!
Bo wtedy ci nie wyjebaliśmy.
Co za dziwka!
Poważne zarzuty.
No nie wiem, ja byłem z kimś, ja byłem z kimś na dole, a nie wiem.
A to coś się zjebało z czatem, bo ja nie widzę. Zajduk do mnie.
Był Pudziana. To nie znasz go?
Który Pudzian?
No, no bo jest Pudzian.
Który? Gdzie jest Pudzian?
Luki, Luki nim wjechał tutaj do naszej stajni z Pudzianem. Ja myślałam, że to nasz był i on próbował ukraść.
Luki wjechał koniem do twojej stajni, chcesz mi powiedzieć? Przepraszam. Nie mogłam się powstrzymać.
To już.
Może ktoś tutaj, że tak powiem, najlepszy w streszczaniu treści, kurwa, mi S T L D R-ować, kurwa, o co chodzi, bo nie oglądałem materiału matki, nie wiem, co powiedziała Inspirawka nawet. Eee, wiem tylko jedno, że...
No to podeślę ci linka, no to trzeba obejrzeć.
Ale nie, no bo widziałem, że to jest czterdzieści minut, nigdy w życiu, kurwa, nie poświęciłbym tyle czasu na jakieś pierdolenie baby. Eee, ale...
Marcin, bądź miły.
Ale tak czy siak, no dlaczego ktoś, po pierwsze, jak możesz powiedzieć, że ona to mówi w imieniu wszystkich streamerów? Ona sobie to, ona może powiedzieć, że jest kurwa papieżem. Nie ma żadnej pozycji do tego, to jest jakaś laska, która ma sto widzów. Można jej to wybaczyć. O co chodzi, że kurwa ona ma się tłumaczyć z jakiegoś y, obłąkanego pierdolenia, jeżeli faktycznie mówi dla swoich widzów. Bo, bo to tak jest generalnie, to, to nie powinno iść nigdzie.
Na miejscu burgery, e, zinger, nie dziś, e, kolka do tego.
Uważam.
Ona jest kurwa... Sorry, ale ona jest ku... Nienawidzę takich... Nienawidzę takich bab. Ty jesteś po prostu kurwa tępa! Czemu bierzesz kredyt, jak potem narzekasz, że ktoś ci nie, nie wyśle pi- pieniędzy? Idziesz do normalnej kurwa pracy i zarabiasz pieniądze. Wtedy weź sobie kredyt. Nie wiem. Nie wiem, no... No, naprawdę po prostu...
Wypierdalaj śmieciu jebany! Kurwa! Pierdolę kurwa, ledwo zipie kurwa i mi...
Mielawek.
Bo lecz się, lecz się, lecz się.
Nie ma szans. Zajebał.
Oddaj kurwo konia! Nogi mnie!